Siemanko wszystkim, z tej strony Mati i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o kilku kwestiach. Pierwsza kwestia to są nowe upgrade'y, jakie będą wychodzić za niedługo w grze. I to jest temat między innymi swapowania oficerów, czyli przerzucania statuetek oficerskich, czyli tak zwane resetowanie. I może od niego zaczniemy. Słuchajcie, przejdziemy sobie na tutaj Discorda, to mam takie właśnie screeny od kolegi podesłane. Słuchajcie, no i to jest najważniejsza informacja dla większości z graczy, że każdy player, każdy gracz będzie miał możliwość jakby wymiany tych statuetek oficerskich i to podczas tego eventu będzie można wymienić dwóch regularnych oficerów, czyli takich darmowych, których mamy, i jednego płatnego oficera. Dużo pewnie osób będzie chciało wymienić płatnego oficera, ponieważ często nasz pierwszy płatny oficer, którego przebudzaliśmy, już nie jest grywalny na ten moment. Chcemy to zmienić. To jest fajna informacja, tylko boję się, że niestety tutaj trzeba będzie albo olbrzymiej ilości golda, albo trzeba będzie po prostu wykupywać jakieś pakiety w grze za realną kasę, żeby móc to cofnąć, tak? No i tutaj standardowo mamy, że skille i poziomy mogą też być po prostu wymieniane <clears throat> na tych oficerach, czyli pewnie chodzi mi o to, że można, nie, nie musisz swapować jakby, wiesz, całego oficera, tylko możesz na przykład jedną jego skillę, czyli na przykład jeden skill na piąty poziom, możesz też go po prostu, wiesz, zresetować. <clears throat> No i tu jest informacja, że, mm, że tutaj ten progres, że różnica pomiędzy tymi właśnie tyle, ile mamy na przykład wpakowane tych statuetek w oficera, to im po prostu więcej, to tym więcej będziemy musieli wykorzystać tak zwanych tych swap voucherów, czyli tych voucherów wymiany, tak? Zobaczymy, to będzie już na pewno najprawdopodobniej w listopadzie. Zobaczymy dokładnie, jakie to będą koszty tej zmiany. Wydaje mi się, że jak to by było w miarę tanio, no to byłoby super, to na pewno sam bym się zdecydował. Jeżeli chodzi o ekskluzywnych oficerów, to sam pewnie wymieniłbym na przykład Ostrze Narodu, które nie jest złym oficerem, na mm, Lady Liberté albo na Vendetta, jeżeli to byłoby w miarę tanio, więc wydaje mi się, że teraz y, będzie taki okres oszczędzania tego golda. Zobaczymy, jak drogie to będzie, czy to w ogóle będzie za golda, czy coś innego. I to jest taka pierwsza informacja. Druga informacja to jest coś takiego, że nasi oficerowie <coughs> będą mieć ekwipunek. Czyli będzie system ekwipunków i on jest odblokowany po dziewięćdziesięciu dniach, kiedy ten serwer rusza, tak? I że każdy oficer może mieć jeden, e, ekwi-, e, może mieć jeden kawałek ekwipunku w girze, tak? Czyli tak jak tutaj mamy przykład, nie wiem, jest Iskra i ona tutaj ma takie jakby trzy różne możliwości tego, e, te, tego ekwipunku. Tu jest jakiś dron, tam są jakieś dwie pozostałe rzeczy, nawet nie mam pojęcia przy takiej rozdzielczości, tak?
I ten ekwipunek tych oficerów może być tam boostowany, bla bla bla, enable from the low troops more effective. No, zobaczymy. Pewnie będzie dość mocno różnorodny. Jak znają życie, to i tak każdy będzie dawał te skille do ataku, czy tam do damage, bo to będzie pewnie najważniejsze. Zobaczymy. To pewnie wprowadzi dość dużo rozróżnicowanie. Mam nadzieję, że ten ekwipunek będzie dostępny dla każdego taki sam. A coś czuję, że może być taka przypadłość, że na przykład będzie standardowo będzie brązowy ekwipunek, srebrny i złoty ekwipunek. Ten złoty ekwipunek to trzeba będzie kupić za milion goldiszy, a brązowe i srebrne to gdzieś się może wydropi, czy dostanie w jakimś innym evencie. Też taka może być, e, różne mo-, mogą być tak standardowo, te ekwipunki mogą być takie zwykłe, może być kolekcjonera, konesera, epickie i tak dalej i tak dalej, tak jak mamy skórki bazy. To też może być w ten deseń i uważam, że w to oni mogą na spokojnie sobie pójść. Zobaczymy. Na pewno taki ekwipunek da o wiele większą różnorodność w formowaniu, e, jednostek. Słuchajcie, tutaj ten filmik tak naprawdę nic więcej nie nosi, są dwie takie główne informacje, e, odnośnie tego po prostu tematu tych zmian, które nadchodzą. Słuchajcie, mamy też, e, przed wami jest i przede mną jest, są, jest nowa mapa Hawaje. Tutaj mam kolegę, który mi troszeczkę informacji podesłał. Zaraz zobaczę sobie, poczekajcie, dajcie mi tylko chwilkę, bo do mnie dość dużo osób pisze. O, dobra. I tutaj kolega chyba zaczyna wcześniej, po prostu te Hawaje. Omówmy sobie troszeczkę mapę, bo mapa Hawaje, jak sobie to możemy zobaczyć na tym obrazku, zaczynamy startowo z tych raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem startowych pozycji. Główne walki o środek będą to walki na lądzie. To jest moim zdaniem dobra informacja, bo uważam, że core tej gry rozpoczął się na lądzie i powinien trwać na lądzie dalej. Niech te walki morskie będą częścią tej całej zabawy i niech wznoszą jakieś tam urozmaicenie, ale niech te główne walki będą na lądzie, ponieważ osoby, które nie inwestują w lotnictwo, czyli w jednostki morskie, czy cokolwiek, niech też mają szansę zawalczyć o ten środek. Będzie im ciężej, ale zawsze jest taka szansa. Mapa standardowo, ja już uważam po tym, co widziałem w jakimś tam filmiku, ona jest zbyt duża. Ja nie rozumiem, dlaczego twórcy tej gry dalej na siłę nam zwiększają rozmiar tej mapy. Moim zdaniem ta mapa powinna być zmniejszona o połowę, niech ta akcja będzie ciągle. Oni zwiększają mapy w momencie, kiedy ilość graczy w sojuszu jest coraz mniejsza. I to skutkuje tym, że ogromne ilości połaci tej mapy są w ogóle nieużywane, bo są bez sensu, nie są, nie jesteśmy w stanie po prostu tego zagospodarować, więc jakby tą mapę na przykład skrócono o trzydzieści procent, po drugie skrócono czas całego eventu o trzydzieści procent. Niech cały event trwa przykładowo maksymalnie dwadzieścia jeden dni, to jest trzy tygodnie i dwa tygodnie przerwy od gry totalnie i znów trzy tygodnie i dwa tygodnie. Wydaje mi się, że to byłby złoty środek. Niech te, niech te czasy tej gry będą o wiele bardziej, wiecie, wzmożone, niech ta aktywność będzie większa. Niech strefy safe zone będą otwierane szybciej. To nie tak, że ty siedzisz przez trzy czwarte mapy na safe zone i nic nie robisz i hura do przodu, tylko niech na przykład safe zone będzie otwierany już w połowie gry, żeby ewentualnie jeżeli sojusz totalnie, wiecie, nie gra, jest nieaktywny, to szybciej przyjmijmy tą osadę, zróbmy to po prostu o wiele efektywniej, żeby ten czas gry był jak najlepiej wykorzystywany, a tak to są nawet w tym momencie, my musimy czekać po zdobyciu środka trzy cztery dni na otwarcie osad i w tym momencie się totalnie nic nie dzieje, bo nasz przeciwnik siedzi w tej zonie, bezpieczny, nic nie robi, my pozajmowaliśmy środek i po prostu się przekomarzamy parę bitew dziennie i to jest koniec. Przeważnie my budujemy, oni nas blokują tym atakiem zaskoczenia i to tak wygląda, więc nie wiem, uważam, że wszystkie te, a właśnie, no i wszystkie te osady raczej będą budowane na morzu, z tego co tu po prostu widzę. Będzie nowy tutaj system, podręczniki walki w tropikach. Nie wiem, jak to będzie działało dokładnie, ale jest jakaś nowa mechanika. Zobaczymy, wydaje się dość ciekawa. Słuchajcie, przechodzimy dalej. Tutaj mamy co? Podsumowanie. Aha, to są te po, w połowie fazy, czy podczas fazy kampanii. A, podsumowanie w połowie fazy w zaplanowanych terminach, zajmu-, zajmując budynki na mapie, aby zdobywać punkty i poprawić swoje miejsce w rankingu, lepsze nagrody. No to standardowo to chyba jest to, co było, no chyba że będzie jakaś inna mechanika, ale coś nowego jest. Mamy w połowie tej fazy, a oczywiście te nagrody, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo na razie o tym nie chcę mówić. To jest bardzo fajna. Strefy walki w zwarciu. To są strefy walki, e, takie obszary, gdzie nie można budować baz ani struktur, tylko obszar może polegać tylko na swoich oddziałach. I wydaje mi się, że to jest bardzo fajne rozwiązanie. Te pole lawy i zanieczyszczona woda, ponieważ e, i to jest właśnie na tych mapie, na samym początku, jak to widzieliśmy, to są właśnie te obszary na pewno. Widzicie, to jest ten obszar jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Jest osiem takich obszarów w tych narożnikach i chyba tutaj są jeszcze dodatkowe te obszary. Tutaj, tutaj i tutaj, nie? Czyli takich jakby, w sumie to jest więcej. Jest tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I potem masz dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na cztery na piętnaście, około szesnaście tych obszarów jest, nie? I wydaje mi się, że to jest fajna opcja, ponieważ nie możemy całkowicie, wiecie, przejść przez jedną stronę, wybudować C C K i zablokować. Ogólnie uważam też, że C C K powinien się maksymalnie spalać, nie wiem, osiem dziesięć godzin, a nie szesnaście, to jest zbyt długo. Wtedy stawiamy w miejscach kluczowych C C K i to jest prawie niemożliwe, żeby go spalić. Chociaż sojusz jakby był aktywny, to przez szesnaście godzin jesteśmy w stanie utrzymać tak wysokiej aktywności. Zwłaszcza na tych niższych ligach, na tych wyższych, no zdarza się, że i nawet dwadzieścia cztery na dobę grają, nie? Ale uważam, że te C C ki też powinny być zmodernizowane pod tym względem. Tutaj mamy co? A podgląd wydarzenia, czyli to, co będzie standardowo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest i tak, czyli standardowo. E, rezerwistów na polu bitwy i punkty ofensywne. Dobra, czyli to samo, czyli to nic się więcej tutaj nie zbie-, nie zmienia, tak?
No, czyli jest ok. Uważam, że mapa może być ciekawa, bo ma te fajne elementy związane z tymi terenami, gdzie nie może być walki, ale dalej jest zbyt duża i dalej trwa tyle samo, co trwa, więc no tak średnio, no ale zobaczymy. Najpierw zagrajmy. Ta mapa też, słuchajcie, no pokażę wam tą mapę. Totalnie, no słuchajcie, to są połacie terenu totalnie, ale totalnie niewykorzystane. My za walki były o ląd, tutaj widzicie, cały środek jest przejęty <clears throat> i to jest koniec. I my teraz czekaliśmy prawie cztery dni, żeby te osady się nam, z tej zony nam się pootwierały, te strefy bezpieczeństwa, żebyśmy mogli kontynuować walki. Nasz przeciwnik sobie po prostu skacze, blokuje i nic nie jesteśmy w stanie w tym zrobić, bo oni są bezpieczni. Jeżeli ta strefa by znikła cztery dni temu, to tutaj już byśmy spokojnie mogli sobie tą osadę przejąć. I by to albo zmotywowało naszych przeciwników do aktywniejszej gry, no albo żegnamy się z C cztery, idziemy do C trzy i to jest koniec. I słuchajcie, ostatnia informacja. Było mniej więcej to, co będzie w najbliższym miesiącu. Jest kolejna mapa C cztery Hawaje. Będzie też nowy oficer do marynarki wojennej na pewno, to już wiem. Będzie też nowa skórka klasyczna, ona będzie stylizowana na Godzillę. I to zobaczymy to pewnie w, w legendarnym saloniku, więc to na spokojnie, to będzie w przeciągu pewnie miesiąca. Słuchajcie, jeszcze jedna ważna informacja. Mamy tutaj w sojuszu kolegę, już Wam tutaj to tłumaczę. W ogóle dużo osób wyleciało z oficerskich, czekaj. Muszę tutaj poprzywracać, bo podczas budowania innych takich rzeczy te osoby wylatują, a potem zapominam. Słuchajcie, jest gracz Deadpool. On ma tutaj konto, które chciałby, chciałby się go po prostu pozbyć, sprzedać. I słuchajcie, to jest konto trzydziesty drugi koneser, czy nie jest mało. To moc tego konta, najwyższa moc to jest ponad czterysta milionów, więc też nie jest mało. Badania sto trzynaście. To jest konto nastawione głównie na piechotę plus artylerię. I do tego konta są też dwa mniejsze konta, które też należą do naszego sojuszu. Już Wam je pokażę. Dajcie mi sekundkę. O, to jest tak, to jest konto Savil. Ono też ma ponad, to są konta wszystkie ponad trzysta milionów, trzysta sześćdziesiąt milionów, tak? I drugie konto to jest Stalker. I to też jest konto trzysta pięćdziesiąt milionów. Z tego co wiem, one są przypisane wszystkie do jednego adresu e-mail, więc albo sobie wybierzecie, które chcecie ewentualnie konto kupić, albo kupicie sobie wszystkie trzy naraz, albo tylko jedno. To jest wszystko do dogadania. Kolega po prostu chce troszeczkę pozmieniać i chce się tych kont pozbyć. Więc jeżeli macie ochotę, chcecie, to piszcie bezpośrednio tego gracza. Ja już dawałem informację na Discorda, ale jak już nagrałem ten filmik, to czemu by nie?
Słuchajcie, tutaj macie jego po prostu online I D, to jest jego ten, jakby co, to możecie go znaleźć u mnie w sojuszu. Ten, to konto główne, Deadpool, i jak chcecie, piszcie bezpośrednio z nim, z tym graczem, spróbujcie się dogadać, może się Wam uda jakąś fajną cenę wynegocjować. W sumie już tam wiecie, ja chciałbym po prostu to Wam powiedzieć, że jest taka możliwość. Dlaczego? Ponieważ wielokrotnie wiele osób do mnie pisze: Mati, słuchaj, masz jakieś konto dwieście trzysta milionów do polecenia, do kupienia, bo potrzebuję, mam dość swojego konta, chciałbym troszeczkę upgrade'ować, chciałbym przejść na wyższy poziom. No to jest taka możliwość. Ja raczej unikam takich mm, jakby transakcji, ale ze względu na to, że gram akurat z tą osobą trochę i trochę ją znam, no to stwierdzam, że jeżeli macie ochotę, to, to ta osoba Was nie oszuka. Jak się dogadacie na jakąś tam kwotę czy coś, no to raczej powinno być wszystko w porządku. Zawsze możemy zrobić tak, że to przeze mnie przejdzie ta cała transakcja, żebyście by byli też bezpieczni, żeby to nie było tak, że wiecie, ktoś dostał konto, a nie dostał kasy i na odwrót. Jak macie ochotę, to kontaktujcie się z tym graczem i dogadujcie się odnośnie jakiejś tam płatności, czegokolwiek. Dobra, z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!